Cześć, jestem Rafał i witam Cię w Pajęczym Gnieździe. A w dzisiejszym odcinku zobaczymy, urządzamy terrarium, przekładamy ptasznika i opisujemy jego życie. A więc dzisiaj będziemy przekładać kolejnego ptasznika. Znowu jakieś ozdóbki tutaj mam. Jeszcze tam na regale leży więcej. Ale dzisiaj co będziemy przykładać? Coś trochę mniej nerwowego. Poecilotheria metallica, samczyk. Niech też siedzi sobie w terrarium jakimś. A nie, będzie w jakimś pudełku siedział. Już go włożyłem do pudełka takiego, żeby go przetransportować łatwiej później. Bo był w dużo większym pojemniku. No ale co, no bierzemy się do dzieła, no. Na co tu czekać. Także wkładamy mu jakieś... No, znaczy jeszcze tylko to jego pajęczyna jest na tej korku. Był w tamtym pojemniku. Ściągnę ją. Sobie zrobię na nowo. Tylko wyrzucę to. O. Jakoś tu ułożymy, żeby miał gdzie się wcisnąć. Nie wiem, czy jeszcze drugiego korka tutaj nie wsadzić. Czy też taki oczyszczany. Bałaganu trochę zrobiłem. Kolejny korek. Czy jakoś... O, przeciśniemy. Czy będzie takie szersze spektrum tego gniazda mógł zrobić. O, żeby... Jestem ciekaw, czy co on tutaj zadziała w takim wypadku. A jakąś tam roślinkę. No, czasami tak bywa, że ktoś zadzwoni akurat nie w tym momencie, co trzeba. No dobra, wracamy. Roślinkę. Wciśniemy ją może tutaj przy wyższym. Będzie mniej zawadzać. Tak, żeby tak bardziej kolorowo było. Nie wiem, jak myślicie tutaj. Lepiej będzie, jak przybliżę całą sytuację. O. Teraz na pewno lepszy widok macie. Dobra. Jeszcze trochę kolorów tu damy. No więc tak, mamy. Też damy tak różnokolorowych meszków. Zaczniemy od tej strony, od fioletowego.
Różowo-fioletowy. Proszę bardzo. Mamy tego również zielonego. Nawet myślę, że właśnie tak kolorowo najlepiej wygląda. Że nie jeden, tylko różne kolorki. Możecie powiedzieć, co o tym myślicie. Takie mieszanie kolorów mchu, czy tak wolicie bardziej naturalnie. Ja tak wsadzam, żeby się wyróżniało trochę. No i wokół kwiatka, jako że on jest, ma kwiaty fioletowe, a liście zielone, tak posadzę taki, o, się zawinął, czerwony meszek. O, tutaj też tak wciśniemy. Czemu by nie? Tego mchu się nakupiło na giełdach, trzeba go powykorzystywać. A nie, że leży mi niepotrzebnie, nie wiadomo po co. O, jeszcze tak patrzę, to jeszcze wcisnę takiego zielonego. Przynajmniej z tej strony karmówka będzie miała mniejszą szansę się wkopać, bo musiałaby się przebić przez mech. O, jakiś śmieć. Proszę bardzo. Dobra, no to zaraz przejdziemy tutaj do przełożenia metaliki. Ja postanowiłem tutaj do nakrywania pająka trochę światła dać. A więc mamy tu samca Poecilotheria metallica. Proszę bardzo. Co ciekawe, znalazłem taką ciekawostkę. Nie wiem, czy to jest na tyle prawdziwe, żeby potwierdzić to jakoś. Jak widać, już jest taki ciemnawy. Może będzie niedługo linią. Znaczy nawet niedługo będzie Ja do dorosłości mu trochę zostało. Ile on ma teraz? Musiałbym zmierzyć. A ułożymy się tak, że akurat mogę sprawdzić. 4 DC. No to już blisko, blisko. A więc tak ciekawostka to jest taka, że niby Poecilotheria nazwa pochodzi od dwóch greckich słów poikilo i terion. Poikilo to jest ubarwiony, z tego co mi się udało ustalić, i terion to jest bestia, dzika bestia. Czyli mamy tutaj ubarwioną bestię w takim wypadku. Tak, będziemy go przekładać. Trochę nie jest taki narwany jak... O, i uciekł. Nie jest taki narwany jak makulata, więc to trochę inna sprawa z nim. Ogólnie, jeżeli ktoś by chciał hodować takiego ptasznika, to przede wszystkim trzeba mieć zaświadczenie o urodzeniu w niewoli. Tak, temperatury wahające się w takich najzimniejszym miesiącu do 25, do najcieplejszego 29 w terrarium stopni, nocą 21 do 24, wilgotność od 70 do 80%, terrarium, no jak w przypadku makulaty 20 na 20 na 40. Myślę, że to będzie idealny rozmiar. Tak. Chłopak się schował nam tutaj. Może obrócę terrarium. Będzie może go widać trochę. Zaraz tutaj ustawimy go, żebyście mogli go widzieć. O. Proszę bardzo, trochę tam kolorków jeszcze widać. <laughs> A więc tak, samice żyją no, 11-12 lat. No maksymalnie może nawet się zdarzało, że nawet 15. Samce, jak w przypadku makulaty, również 3-4 lata. I tyle. No, nic na to nie poradzimy, <laughs> że samce tam tak krótko żyją. Trochę szkoda, ale taka jest natura. Jak widać, chyba przeszkadza mu trochę światło. Tak nam wędruje. Tutaj, jeżeli chodzi o podrodzinę, to jest Selenocosmiae. Także no, daleko mu do makulatki. Co ciekawe, makulatce bliżej do Caribeny w takim wypadku, skoro została zakwalifikowana do Aviculiridae. Jakkolwiek się to wymawia. Cały czas mam problem. <laughs> No ale ajaj. Mogłem go na taki obrotowym talerzu do pizzy postawić, to by było tak bardziej No, mniej inwazyjnie, żeby mu mniej to przeszkadzało, że obracam. Także wielkość ciała samicy to będzie z 6 cm. No samiec jest niewiele mniejszy właściwie, bo to ma dłuższe odnóża. Także, ale również jak w przypadku makulaty jest to mocno jadowity ptasznik, nie polecany dla początkujących. Chociaż taki bardziej już, no, mniejszy wariat. Także jak już trochę doświadczenia nabierzecie, to możecie spróbować z taką poeciloterią. Niestety na starość ciemnieją poeciloterie metaliki, już nie są takie kolorowe. Także no, może to być mylne z taką zwaną odmianą dark form, ale coś mi się nie wydaje, żeby była w ogóle taka forma. Jak dla mnie to jest po prostu starsza poeciloteria, taka już paroletnia. Także jak już chodzi o takie bardziej zaawansowane ptaszniki, to w sumie nawet jest dobry taki, żeby się trochę bardziej zaznajomić z takimi nadrzewnymi agresorami. Agresorami, to znaczy, tak jak mówiłem, no, ptaszniki są bardziej defensywne jak agresywne. Także tak to wszystko wygląda w przypadku poeciloterii. Żyją endemicznie na bardzo małym obszarze, mniej więcej 100 km kwadratowych. Także nie jest to duży obszar występowania. Żyją w Indiach, tak na południowo-wschodniej części. To jest taki rezerwat, no jak on się nazywa? Musiałbym sprawdzić. Nawet sprawdzę. A więc tak, rezerwat, w którym żyją, nazywa się Andhra Pradesh. To jest po indyjsku, no nie znam tego języka, nawet nie wiem, czy dobrze wymawiam. To jest między miejscowościami Nandyal i Gidalur. Także nazwy egzotyczne. Sam ptasznik jest dosyć egzotyczny. Mimo że jest już taki ciemnawy, to jednak takie żółte ornamenty na odnóżach i tak lekko niebieskawy jeszcze jest. Ale za to jak wylinieje, chociaż to sam jest, no to nie będzie aż tak okazały. A to samice są bardzo okazałe, takie już podrośnięte po wylinkach. Także jest to bardzo szybki, mocno jadowity ptasznik. Raczej nie miałem doświadczenia, żeby to był jakiś nie wiadomo jaki jak bardzo defensywny.
Raczej takie łagodniejsze mi się one wydają. Bardzo, jak coś się dzieje, to raczej uciekają. Ale jak są zagonione w róg, no to mogą trochę bardziej się stawiać. Także nie powinno być z takim większych problemów. Także taki dla średnio zaawansowanych ptasznik idealny. Także zamykamy go i będziemy go odstawiać. A jeżeli chodzi o kwestie techniczne, zrobimy tak, że chcę poprzekładać z plastikowych pojemników różne ptaszniki, które mam takie bardziej podrośnięte. Wezmę te szkła, sobie zrobię takie dokładniejsze plany. Pojadę do szklarza, żeby mi tak dokładnie poprzycinał te szkiełka i zrobimy to porządnie w porównaniu do tego, co robiłem wcześniej. Tak, no, tak, żeby było wszystko bardzo ładnie spasowane. Także pewnie nagram filmik z kolejnego sklejania terrariów, tym razem porządnie. W końcu już trochę nauki się wyciągnęło, ale mimo wszystko efekt jest w miarę ok. Także aż tak nie ma co narzekać. Mam nadzieję, że Poecilotheria będzie też zadowolona z nowego domku, w którym ma więcej miejsca. No a co? My się będziemy widzieć w następnym filmie. Będę musiał posklejać kolejne terraria i będziemy robić kolejne przekładania. Zrobię też małe opisy wtedy kolejnych gatunków ptaszników. Także będziemy się żegnać na razie. I tego czwartego jadę do Hamburga na giełdę, zobaczyć, co tam się dzieje. Jeszcze na zagranicznych giełdach nie byłem. A że mieliśmy i tak jechać do Hamburga, akurat się trafia, że będzie tam giełda. No przy okazji ją sprawdzę sobie. Także widzimy się następnym razem. Jak się podobał filmik, dajcie lajka, zasubskrybujcie, udostępnijcie komuś tam, jakbyście chcieli pokazać. I widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, do zobaczenia.